I believe that this nation should commit itself.
Самая империалистическая держава – это Соединенные Штаты Америки.
Na przełomie lat 80. i 90. w obwodach ługańskim oraz donieckim doszło do potężnych strajków górników. Demonstracje w regionach, które stały się zarzewiem obecnej wojny na wschodzie, pośrednio doprowadziły do tego, że Ukraina stała się niepodległa. Sprzeciw donbaskich górników był jednym z elementów wzmacniających ukraińską świadomość narodową. Jednocześnie, kiedy Ukraina w końcu stała się suwerenna, nadal dochodziło do ogromnych protestów w związku z tragiczną sytuacją w kraju. Dzisiaj opowiem nieco więcej o tamtych wydarzeniach. Zapraszam na najnowszy odcinek serii Powojnie oraz na stronę powojnie.sklep.pl, gdzie dostępne w sprzedaży są moje książki. Słowo Donbas to skrócona nazwa Zagłębia Donieckiego, czyli serca ukraińskiego przemysłu. Pod koniec lat 80. doszło tam do ogromnych górniczych protestów. Stanowiły one kontynuację wystąpień, do jakich dochodziło również w innych częściach sowieckiego imperium. W tym czasie protestowali nie tylko górnicy w Donbasie, ale też m.in. na Syberii. Impulsem do masowych strajków były mnożące się problemy w dostawach żywności i towarów codziennego użytku. Poza tym warunki pracy w kopalniach były coraz gorsze. Średnia długość życia górnika w ZSRR wynosiła 40 lat. Natomiast emerytura wypłacana była dopiero po ukończeniu 50 roku życia. Tymczasem na apelach i afiszach pojawiały się jedynie informacje o potrzebie wydobycia jeszcze większej ilości węgla. Padały hasła: dziś rekord, jutro norma. Oznaczało to, że jeżeli jeden z górników osiągnął rekordowe wydobycie, to następnego dnia jego wynik stawał się normą narzuconą pozostałym pracownikom kopalni. Z tego powodu ludzie popadali w nałogi. Powszechne było pijaństwo. Warto jednak zaznaczyć, że górnicy w Związku Radzieckim byli robotniczą elitą. Na tle reszty społeczeństwa zarabiali całkiem dobre pieniądze. Tylko co z tego, skoro półki sklepowe w ZSRR często świeciły pustkami. Górnicy mieli więc dość takiego życia. Do pierwszego strajku doszło 2 marca 1989 roku w Workucie w kopalni Siewiernaja. 107 osób zdecydowało się na głodówkę, protestując w ten sposób przeciwko dotychczasowej polityce władz. Już 2 dni później dołączyło do nich kolejnych 58 osób. Wkrótce do podobnych górniczych buntów zaczęło dochodzić też w innych częściach kraju.
W lipcu 1989 roku strajkowały kopalnie w Zagłębiu Węglowym Peczora, Kuzbasie, a także na Ukrainie. Górnicy demonstrowali nie tylko w zakładach pracy, ale też na ulicach i placach miast. Dołączali do nich przedstawiciele innych zawodów. Komitet strajkowy w Mieżdureczeńsku w czerwcu 1989 roku opracował żądania skierowane do Rady Najwyższej ZSRR. Górnicy domagali się podwyżek, a także lepszych warunków życia i pracy. Ich postulaty nie zostały jednak spełnione, dlatego strajki stały się powszechne. Największy wiec odbył się w Prokopiewsku, gdzie na Placu Zwycięstwa do lokalnych górników dołączyły delegacje robotników z innych miast. Sytuacja była na tyle napięta, że już po kilku dniach minister przemysłu węglowego Michaił Szczadow wydał polecenie spełnienia górniczych żądań. Taką decyzję poparł sekretarz generalny KPZR Michaił Gorbaczow. Dotyczyła ona jednak jedynie górników z Kuzbasu, co doprowadziło do kolejnych demonstracji. Wkrótce zaczęły pojawiać się postulaty o charakterze politycznym. Lokalne komórki partyjne kompletnie sobie z tym nie radziły. Działały zbyt późno i często niewłaściwie w stosunku do oczekiwań. Dlatego złość protestujących kumulowała się na władzach państwowych. Na Ukrainie fala społecznego rozgoryczenia dotarła 15 lipca 1989 roku. Do pierwszego strajku w Donbasie doszło w kopalni w Makiejewce. W ciągu trzech następnych dni pracę przerwało 5 kopalni. Donbascy górnicy przygotowali 38 żądań. Prosili m.in. o dłuższe urlopy, a także wyższe dodatki za nocne zmiany oraz lepsze emerytury. W następnych dniach w Donbasie przestało funkcjonować ponad 60 zakładów pracy. Protestowało ponad 200 tysięcy ludzi. Nie mając innego wyjścia, Kreml ogłosił, że decyzje podjęte w sprawie górników z Kuzbasu będą obowiązywały również w przypadku pracowników donbaskich kopalni. Na takie działania było jednak już zbyt późno. Buntowały się kopalnie również z innych regionów Ukrainy, a w tym i Dniepropietrowska oraz Czerwonogradu w obwodzie lwowskim. Już 20 lipca na Ukrainie strajkowali pracownicy prawie 90 przedsiębiorstw. Moskwa, by ugasić społeczny bunt, wysłała do obwodu donieckiego specjalną komisję Rady Ministrów ZSRR. 22 lipca strona rządowa rozpoczęła negocjacje z liderami komitetów strajkowych. Równocześnie sekretarz generalny KPZR wezwał górników z Donbasu do podjęcia pracy. Oświadczył, że spełni ich żądania związane z podwojeniem płacy, wprowadzeniem dodatkowych premii za nocne zmiany oraz wzrostem wysokości emerytur. Liderzy górniczych protestów otrzymali zapewnienie, że będą mogli wziąć udział w obradach Rady Najwyższej Związku Radzieckiego. Zgodnie z obietnicą, 24 lipca w Moskwie w gabinecie prezesa Rady Ministrów ZSRR Nikołaja Ryżkowa pojawili się reprezentanci komitetów strajkowych z Ukrainy. W efekcie rozmów powstał ogólnonarodowy program naprawy przemysłu węglowego. Po dwóch dniach w zdecydowanej większości ukraińskich kopalń zakończyły się strajki.
Wkrótce górnicze urlopy wydłużyły się z 36 do 68 dni. W kwestii emerytur, które wcześniej przysługiwały pracownikom, którzy przekroczyli 50 rok życia, miały być one wypłacane po przepracowaniu 20 lat. Wzrosły też wynagrodzenia za pracę nocną z 25 rubli za noc do 300 rubli dodatkowego wynagrodzenia. 3 sierpnia 1989 roku Rada Ministrów ZSRR wydała uchwałę, w której rząd zobowiązał się do zapewnienia rentowności kopalń i poprawy stanu środowiska w rejonach górniczych. Te obietnice nigdy nie zostały spełnione. Równocześnie Rada Najwyższa Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej przyjęła uchwałę o niezależności gospodarczej republiki. Ta decyzja bynajmniej nie wzmocniła pozycji kijowskich władz. 27 sierpnia donieccy górnicy otwarcie wyrazili swój sprzeciw wobec dotychczasowej elity politycznej. Pojawiły się żądania dymisji pierwszego sekretarza Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Ukrainy Władimira Szczerbickiego. Zresztą już wcześniej nie miał on zbyt dobrej opinii w ukraińskim społeczeństwie. To za jego rządów w republice nasiliły się procesy rusyfikacyjne. Wiązało się to m.in. z ograniczeniem publikacji ukraińskojęzycznych książek i czasopism. Poza tym Szczerbicki ukrywał przed obywatelami informacje o katastrofie w Czarnobylu. Tuż po tym, jak do niej doszło, to on podjął decyzję, że w Kijowie zgodnie z planem odbędzie się pierwszomajowa parada. Ludzie nigdy mu tego nie zapomnieli, a on sam w 1990 roku, targany wyrzutami sumienia, popełnił samobójstwo. Latem 1990 roku w Donbasie odbył się pierwszy kongres górników ZSRR. Podczas zjazdu oprócz haseł o charakterze gospodarczym pojawiły się również żądania polityczne. Górnicy domagali się większego pluralizmu politycznego. Było to w sprzeczności z sowiecką konstytucją, która jasno określała w artykule 6, że Komunistyczna Partia Związku Radzieckiego odgrywa wiodącą rolę w kształtowaniu życia politycznego, kulturalnego i ideologicznego społeczeństwa. Podczas górniczych debat pojawiły się też postulaty oddzielenia ideologii od spraw związanych z produkcją. Wyścig pracy i stachanowskie osiągnięcia miały przejść do historii. Co ważne, z perspektywy ukraińskiej niepodległości, górnicy z Donbasu zaproponowali, aby budżet Ukraińskiej Republiki miał pełną autonomię od Moskwy. Tym sposobem Kijów stałby się niezależny gospodarczo od woli Kremla, a to w prostej linii prowadziło do pełnej suwerenności. Do kolejnych rozmów między górnikami doszło w październiku 1990 roku. Drugi zjazd górników ZSRR również miał miejsce w Doniecku. Powstał wtedy niezależny od władz państwowych Górniczy Związek Zawodowy.
1 marca 1991 roku donbascy górnicy rozpoczęli strajk generalny. Pracownicy kopalń domagali się nie tylko poprawy warunków życia, ale też dymisji prezydenta ZSRR oraz rozwiązania Kongresu Deputowanych Ludowych Związku Radzieckiego. Pojawiły się również żądania większej suwerenności Ukrainy. W ciągu dwóch kolejnych miesięcy zaprotestowała prawie co druga kopalnia w Donbasie. Górników wspierały organizacje z obwodu lwowskiego. Wkrótce do strajków zaczęło dochodzić też w innych częściach Związku Radzieckiego, a w tym i Kuzbasie. Na początku kwietnia 1991 roku strajkowało 220 tysięcy radzieckich górników i 217 kopalń, co stanowiło 40% wszystkich przedsiębiorstw górniczych w ZSRR. Protesty doprowadziły do tego, że przemysł w ZSRR nie mógł pracować normalnie. Po miesiącu aż 24 zakłady metalurgiczne i maszynowe zmuszone zostały do zatrzymania produkcji. Poważnie zagrożony był też sektor energetyczny, na przykład państwowa elektrownia Zmiewskaja pod Charkowem, aby normalnie funkcjonować każdego dnia, potrzebowała około 4000 ton węgla. Dlatego Rada Ministrów ZSRR stale prowadziła negocjacje z przedstawicielami komitetów strajkowych. Głównym tematem było podwojenie wynagrodzeń. Tymczasem w Moskwie wybuchł pucz, który zepchnął protesty górników na dalszy plan. Twardogłowi komuniści nieskutecznie próbowali obalić rządy Gorbaczowa. Wykorzystując sytuację, już 24 sierpnia 1991 roku Rada Najwyższa w Kijowie ogłosiła niepodległość Ukrainy. Przeciwnych było temu zaledwie 4 parlamentarzystów. W grudniowym głosowaniu aż 90% Ukraińców poparło tę decyzję, a wybory prezydenckie wygrał Leonid Krawczuk. Nowy ukraiński przywódca jeszcze w tym samym miesiącu pojawił się w Puszczy Białowieskiej, gdzie razem z prezydentem Rosji Borysem Jelcynem oraz przewodniczącym Rady Najwyższej Białorusi Stanisławem Szuszkiewiczem podpisał porozumienie likwidujące Związek Radziecki i powołujące w jego miejsce Wspólnotę Niepodległych Państw. Nadzieje górników na lepsze jutro po rozpadzie ZSRR dość szybko zostały pogrzebane. Już w 1993 roku wśród donbaskich górników pojawiły się głosy niezadowolenia. Kijowskie władze zapowiedziały kolejną podwyżkę cen. Niektóre produkty podrożały nawet pięciokrotnie. Równocześnie ukraiński rząd nie przewidywał wzrostu wynagrodzeń. W tym czasie Ukraina walczyła z hiperinflacją, co wydatnie oddziaływało na poziom zarobków Ukraińców, a w tym i pracowników kopalń. Kraj zmagał się z potężnym kryzysem. O ile wcześniej górnicy mieli pieniądze, ale nie mieli czego za nie kupić, to teraz, choć na sklepowych półkach pojawiły się produkty, to górnicze budżety zostały znacznie uszczuplone, co wzbudzało zrozumiały niepokój.
Obietnica lepszego życia w niepodległej Ukrainie stała się mrzonką. Gdy 7 czerwca 1993 roku rząd po raz kolejny zapowiedział podwyżki cen żywności, na ukraińskich ulicach temperatura społecznego buntu osiągnęła szczyt. W Doniecku rozpoczął się największy strajk w historii Ukrainy. Liderzy protestu, tłumacząc decyzję o przerwaniu pracy, opublikowali oświadczenie, w którym napisali, że przez drożyznę nie chcą umierać z głodu. Oczekiwali, że Rada Najwyższa zostanie rozwiązana, a wynagrodzenia i emerytury natychmiast podwyższone. Już 8 czerwca w kopalniach zaczęły zawiązywać się komitety strajkowe. Starając się opanować sytuację, rząd wysłał do Doniecka wicepremiera Wiktora Pinzenyka. Rozpoczęły się wielodniowe rozmowy, które nie przyniosły rezultatów. 10 czerwca w telewizji wystąpił prezydent Krawczuk, który, nie wspominając o strajkach w Donbasie, oznajmił, że pewne siły polityczne próbują podzielić Ukrainę, a to tylko rozwścieczyło strajkujących ludzi. Już następnego dnia pracę przerwało ponad 200 kopalń. Liderzy górniczego protestu domagali się odcięcia Kijowa od pieniędzy płynących z Doniecka. Przeciwko rządowi stanęło też 400 przedsiębiorstw przemysłu metalurgicznego, maszynowego i chemicznego. Krawczuk, szukając rozwiązania, powołał na stanowisko wicepremiera mera Doniecka Efima Zwiagilskiego, który zaledwie 4 miesiące wcześniej był dyrektorem jednej z kopalń. Nowy człowiek w Kijowie wzywał strajkujących górników do podjęcia rozmów. Poza tym przełamana została blokada informacyjna. Ukraińskie media zaczęły pokazywać obrazy ze wschodniej Ukrainy i obiektywnie relacjonować rozwój wydarzeń. Jednak nie powstrzymało to fali społecznego buntu. 14 czerwca w Doniecku odbył się ogromny wiec, w którym wzięli udział nie tylko górnicy, ale też inni mieszkańcy miasta. Na ulicach Donbasu pojawiły się tysiące ludzi. Następnego dnia prezydent Ukrainy zapowiedział zorganizowanie referendum, w którym jego rodacy mieli zdecydować co do jego przyszłości i tego, czy nadal ma sprawować funkcję najważniejszego polityka na Ukrainie. Równocześnie liderzy strajku w Donbasie zapowiedzieli m.in. blokadę dróg i organizację Wielkiego Marszu, jeżeli strona rządowa nie spełni żądań zmierzających do poprawy ich sytuacji życiowej. Zgodnie z zapowiedziami 17 czerwca odbył się Marsz Pustych Garnków. Przeciwko władzom państwowym zademonstrowało prawie milion ludzi. Równolegle wicepremier prowadził negocjacje ze strajkującymi, a w tym przede wszystkim dyrekcją zbuntowanych kopalń. Jednak na spełnienie żądań finansowych rząd nie miał pieniędzy. Przedstawiciel Kijowa grał więc na zwłokę.
Po konsultacjach z premierem Kuczmą 18 czerwca ogłosił, że władze w Kijowie podwyższą wypłaty dla górników, ale nie są w stanie podnieść płacy minimalnej dla innych zawodów, ponieważ nie ma na to pieniędzy. Zobowiązał się również ochraniać miejsca pracy i kopalnie przed bankructwem. Bardzo mocno zadowoliło to pion dyrektorski przedsiębiorstw, dlatego 19 czerwca 1993 roku przedstawiciele górników zapowiedzieli zawieszenie strajku. Nie wszyscy zaakceptowali tę decyzję, jednak bez wsparcia organizacyjnego kontynuowanie protestów stało się niezwykle trudne. Łączność telefoniczna między przedsiębiorstwami została przerwana. Nie było też transportu. Ludzie nie byli w stanie sprawnie przemieszczać się do punktów zbiórki. Z tego powodu na głównych placach pojawiło się dużo mniej osób. Tym sposobem strajki wygasły 20 czerwca. Oczywiście wbrew obietnicom Krawczuk nie przeprowadził referendum w sprawie wotum zaufania dla swojej osoby. Choć sytuacja finansowa górników poprawiła się, to ten stan nie trwał długo. Już w sierpniu rząd wprowadził kolejne podwyżki cen. Niektóre produkty podrożały aż trzykrotnie. Oczywiście o podwyższeniu wynagrodzeń władze nie wspominały. W kolejnych latach sytuacja w obwodzie donieckim stawała się coraz gorsza. W związku z problemami gospodarczymi w kraju część zakładów musiała zostać zamknięta, co prowadziło do dramatycznych sytuacji w całym regionie. Wiele miejscowości zaczęło się wyludniać. Ci, którzy nie zdecydowali się wyjechać i szukać pracy w innych regionach kraju, pozostali w swoich domach, zmagając się z potężną biedą. Szerzył się głód. Ciągle szalała inflacja. Miesięczne wynagrodzenie często starczało jedynie na zakup jedzenia na kilka dni. W niektórych zakładach pracy przestały być wypłacane pieniądze. W 1996 roku przez Ukrainę przetoczyła się kolejna fala strajków. Miało to związek z decyzją rządu o zamknięciu kolejnych 50 przedsiębiorstw z branży węglowej. Tysiące górników ponownie wyszło na ulicę. Strajk objął 1/3 kopalń. Aby zmusić Kijów do działań, demonstranci zaczęli blokować tory kolejowe i autostrady. Poruszanie się autem, autobusem oraz pociągiem po Donbasie stało się w zasadzie niemożliwe. Górnicy przepuszczali jedynie ciężarówki przewożące żywność, a także karetki. W kontrolowanych przez władze mediach górnicy byli obrażani i nazywani przestępcami, co bynajmniej nie osłabiło społecznego napięcia. Jednak to nie oskarżenia i naciski rządowe przesądziły o wygaszeniu strajków, lecz brak silnego przywództwa. Nie było osoby i organizacji, która stanęłaby na czele społecznego buntu. Stąd też w ciągu 2 lat protesty zaczęły zamierać, choć powodów do niepokojów nie brakowało.
W niektórych zakładach opóźnienia w wypłatach wynagrodzeń wynosiły nawet 10 miesięcy. Przez całe lata 90. odbywały się tak zwane marsze górników do Kijowa, o których jeszcze na pewno będę wspominał w przyszłości i w kolejnych odcinkach serii Powojnie. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i zakupu moich książek na stronie powojnie.sklep.pl. Do usłyszenia.